Dominik Gręda, dzień dobry Dominik.
Dzień dobry. Dzień dobry panu.
Dobre okoliczności dla ciebie.
No dobre, wczoraj rozmawialiśmy, tak jak mówiłem, idę po wygrano, trochę nie tak jak chciałem. Znaczy, fa fajne zwycięstwo przez T K O, ale mam do ciebie dużo zastrzeżeń, za dużo przyjąłem ciosów, ale na charakterze myślę, że pokazaliśmy bardzo dobrą walkę.
Słuchaj, tak naprawdę to był długodystansowy bieg z dobrym finiszem dla ciebie, bo tak naprawdę na finiszu to zwycięstwo przyszło, ale w drugiej rundzie były duże kłopoty.
Yy, kłopoty, bardziej myślę, że tlenowo, bo tak jak już mówiłem, e, Wojtek mocno bije, lecz żaden z ciosów mnie nie podłączył, to bardziej już było te wszystkie takie uniki, poślizgnięcia, to było już ze zmęczenia. E, przetrwałem, taki już był plan, mówię sobie, jak już mam mieć tak łuk rozbity, to dla wszystkich, którzy tu przyszli, idę na całość i kończę Wojtka. <laughs>
Słuchaj, e, chyba najmocniejszy doping w ogóle na trybunach, bo jak stałem, to było słychać ten ryk trybun, naprawdę robiło to wrażenie. Skąd tyle ludzi zebrałeś?
No, nie wiem, przyszli tu dla mnie, ja tak naprawdę sprzedałem tych biletów troszeczkę. Nie spodziewałem się, że będę miał taki mocny doping. E, nie widziałem osoby nieklaszczącej na, na trybunach. Bardzo, bardzo mnie to podbudowało, bardzo przyjemne chwile i bardzo rekompensują e, trud przygotowania i przede, przede wszystkim <laughs> moje oko, które nie, nie jest za dobre.
Przygotowania i trud. Zamyka się w tej chwili. Dobrze, to ja cię nie będę dużo męczył, zapytam ciebie jeszcze tak. Wojtek Wocial gdzieś w pewnym momencie miał ten swój moment, czułeś tak, że jest w stanie cię przełamać, czy dzisiaj byłeś nie do pokonania?
Myślę, że z tym wsparciem, e, z tymi kibicami e, nie mogłem te, tego przegrać, tym bardziej, że miałem naprawdę duże wsparcie e, wszystkich ro-, rodziny, trenerów, wszy-, wszystkich e, dziewczyn. Naprawdę te wsparcie było, więc e, nie mogłem tego przegrać, musiałem to zrobić dla nich, wiedziałem, była ta presja na głowie i co więcej. <laughs>
Do werdyktu tak naprawdę Wojtkowi dużo nie zabrakło, bo mógł być werdykt. Jak ty to widziałeś?
Tak. E,
Pierwszą rundę na pewno wygrałeś, druga była prawdopodobnie Wojtka, trzecia runda się rozstrzygała, tak?
e, tak, to właśnie ustaliliśmy. Ta pierwsza mogła pójść dla mnie, mogła pójść dla Wojtka, jak, jak już mówiłem, trochę za dużo przespałem, cały czas z tym walczymy, żeby nie wchodzić w tą walkę szybciej. E, fajne obalenia, trochę za mało kontroli, ale to jest wszystko, tak mówię, dużo pracy jeszcze jest przede mną i na pewno będę ciężko pracował. Druga runda e, dla Wojtka w, mo-, w moim wykonaniu naprawdę Według mnie, ja jestem bardzo krytyczny co do siebie, była e, tragiczna. Pójście po Taktarowa. E, tutaj czułem, że, że mogę, lecz Wojtek naprawdę świetnie balansował, ciężko było go obalić e, i wyko- wykończyć dźwignię.
A skąd ten Taktarow ci przyszedł do głowy?
Taktarow skąd mi przyszedł?
Trenujesz na, tre- na treningach?
E, tak, ogólnie dużo razy się skręcam. Taki był plan, że albo po obaleniu, jak Wojtek będzie obalał, będę wstawał, jak nie, to, to będę po prostu skręcał się po nogę. Taki by mieliśmy plan. E, więc tak jak mówię, druga dla Wojtka runda, pierwsza wydawała się dla mnie. Trenerzy powiedzieli, idziemy w trzeciej na całość. Ja wiedziałem, że nie mogę ich zawieść. Poszedłem na całość, jestem się zadowolony mimo wszystko, choć e, krytycznie do tego podchodzę i na pewno wyciągnę lekcję z tej walki.
Dominik, podziękowania dla kogo? Wymień może sztab trenerski najpierw, a potem już sponsorów pewnie, bo, bo to, to jest też klucz w tym wszystkim.
Tak, e, sztab trenerski oczywiście, e, trener e, od stójki Daniel Zaręba, trener parteru Paweł Skórza, <laughs> nasz klubowy asystent Filip Falkowski. E, no i to moja cała kadra trenerska. Co do sponsorów, bardzo im dziękuję, bo okazali mi so, solidne wsparcie i bez, bez nich mogłoby mnie tu nie być, więc dziękuję e, przede wszystkim też e, Babilonowi za możliwość wystąpienia na tak dużym evencie. Mam nadzieję, że nie zakończy się na jednej gali. E, chcę się bić, chcę się rozwijać. A i do sponsorów, bo to jest naprawdę bardzo ważne. Kurp Dach, Kurpie Szlacheckie, Ubezpieczenia Olto, e, Michał Górski, Wataha But, Paweł Wilk, e, z tyłu Radiologistik, e, Apteki Klemer, B D Barber, Ostrołęka, Kinga e, Diva Hair, Ostrołęka i Westside Fitness Ostrołęka. Chyba nikogo nie pominąłem. Jeśli kogoś pominąłem, to bardzo przepraszam.
Nie, chyba nie, chyba wszystko, wszystko jest. Fryzjer wymienił, barber wymieniłeś, Fitness Club West Side wymieniłeś i tutaj jest apteka Klemer, tak, jest, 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 tak.
Szymon Kozłowski, bardzo dziękuję za okazałe wsparcie. Bez was tu by mnie nie było. Dziękuję wszystkim.
Dominik, wszystkiego dobrego, dziękuję bardzo, powodzenia w przyszłości, no i obserwujemy twoją karierę.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia następnym razem. Miło było e, się zobaczyć po takim, e, po takim czasie, po ostatniej walki.
Jasne, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.